No i znów zaczęła nam się szkoła. Niektórzy są z tego powodu bardziej zadowoleni, inni mniej. To jest zupełnie normalne. Może chodzicie do tej samej klasy, a może macie nowych kolegów z klasy, a może już w ogóle nie chodzicie do szkoły i wspominacie czasy z naszej klasy. Co ja jadam, że tak do rymu gadam. Mm, I może wam się wydaje, że klasa to class? No niekoniecznie. Kiedy Polak opowiada o swoich kolegach z klasy i używa wyrażenia friend from class, to yy, taki lekki dreszcz mnie przechodzi, ponieważ takiego wyrażenia w angielskim nie ma. Między innymi dlatego, że class to wcale niekoniecznie jest klasa. Ale zacznijmy od tego, jak to słowo w ogóle się wymawia. Brytyjczyk powie class, a Amerykanin class. I najczęściej to słowo dotyczy lekcji albo zajęć. Na przykład moja ostatnia lekcja to my last class właśnie.
My last class of the day was mathematics.
Brytyjczyk powie my last class, a Amerykanin my last class. I żebyście po prostu wiedzieli, że obie te wersje są w porządku, tylko trzymajcie się jednej, <laughs> która wam się bardziej podoba albo jest łatwiejsza. I właśnie class albo class to lekcja lub zajęcia, tak jak na przykład music class to lekcja muzyki, self-defense class to zajęcia samoobrony, acting classes to lekcje aktorstwa. I słowo class ma jeszcze inne znaczenie, również związane z nauką, a mianowicie chodzi o przedmiot.
Well, it was Joey reading Drake's lines in the dream.
Uh, of course it was. Trust me, when it comes to psychology, I know what I'm talking about. I took two psych classes in college.
Oh, you took the same class twice.
It was hard.
I...
Two psych classes to nie są dwie lekcje psychologii, bo dwie lekcje psychologii to by z Moniki nie zrobiły żadnego eksperta. Chociaż niektórzy tak uważają, że wystarczy coś liznąć i już wiem, a się wypowiem. Ale chodzi o dwa przedmioty związane z psychologią. Class to w tym przypadku przedmiot, czyli cały ciąg zajęć. I możecie teraz powiedzieć tak, dobra, to skoro class to nie jest klasa, to dlaczego jak Anglicy czy Amerykanie mówią in class, to można to przetłumaczyć jako w klasie? Dlatego, że class w tym wyrażeniu oznacza nadal lekcje albo zajęcia. In class to albo podczas lekcji, albo podczas zajęć, więc no w zasadzie możemy powiedzieć, że to w klasie, prawda? Bo to prawie znaczy to samo. I jestem bardzo ciekawa, czy wiedzieliście, że w tej piosence pada właśnie to wyrażenie. Ja nie wiedziałam.
To co w takim razie z wyrażeniem in our class? No to już chyba musi oznaczać, nawet dosłownie, w naszej klasie. Tak czy nie? Hmm, no zobaczmy.
Wow, that's upsetting. Tell me about it. I had to leave most of them at school. But there's not even that many people in our class. A lot of them are from our teachers and their families. I'm beloved. How does a boob like you get more Valentines than me?
Maybe by not calling people boobs? You are pretty mean.
Mean? It's called being honest, Longhead.
People in our class. No to już muszą być ludzie w naszej klasie, tak czy nie? Można to tak przetłumaczyć, ale wyjątkowo i powiem wam dlaczego, bo muszę was na jedną rzecz uczulić. W amerykańskich szczególnie szkołach nie ma takiego pojęcia jak klasa, tak jak my to znamy w Polsce, czyli grupa uczniów, która zawsze ma ze sobą zajęcia. Tam jest raczej tak, że wszystkie dzieciaki na jednym roczniku wybierają sobie konkretne przedmioty, każdy na który chce chodzić i wtedy na różne przedmioty chodzi z różnymi ludźmi. W ten sposób nie uczysz się tego samego cały czas w tej jednej grupie, czyli w tej jednej klasie. I właśnie dlatego słowo class, najczęściej właśnie w amerykańskich filmach i serialach, nie dotyczy grupy uczniów dwudziesto- czy trzydziestoosobowej, tylko dotyczy wszystkich uczniów na danym roczniku. Dlatego najczęściej możemy to słowo tłumaczyć jako rocznik, ale dla uproszczenia można użyć słowa klasa, szczególnie jeżeli na danym roczniku jest tylko jedna klasa.
Welcome, class of two thousand eleven. Our time as middle schoolers has come to an end. We can't fight it anymore. We're getting old.
Możemy powiedzieć class of two thousand eleven i możemy powiedzieć class of twenty eleven. O tym, jak czytamy daty, szczególnie te trudne po roku dwutysięcznym, zrobiłam już oddzielny odcinek, link do niego jest w opisie. I właśnie class of twenty eleven to są uczniowie z rocznika, który w roku dwa tysiące jedenastym skończył daną szkołę. Na przykład ja, jeżeli chodzi o moje liceum, to jestem class of nineteen ninety-eight, bo skończyłam liceum w dziewięćdziesiątym ósmym roku. I ja wiem, że niektórych z was nie było wtedy jeszcze na świecie, ale to nie szkodzi, bo cieszę się, że jesteście <laughs> teraz. I oczywiście class w znaczeniu rocznik to nie muszą być wcale dzieci w szkole, to mogą być również studenci albo dorośli adepci jakiejś akademii. To jest chyba moja ulubiona akademia, jaką znam z filmu.
Look, I know you people have had a tough week, but there's something you should know. You may be the last class to attend this academy, and I don't know if this means anything to you, but it sure does to us.
To co w takim razie z tym kolegą z klasy? Jak to powiedzieć? A no tak.
Posting that I died? That really isn't funny.
Well, how you died was funny.
Oh, please, hit by a blimp?
It kills over one Americans every year.
Unbelievable. My classmates are gonna think I'm dead.
Jeżeli Ross was nie przekona, to ja już naprawdę nie wiem kto. Kolega z klasy albo kolega z tego samego rocznika, no bo w angielskim nie ma tego rozróżnienia, to classmate. I bardzo proszę to sobie zanotować i używać, bo będzie sprawdzian. <laughs> A tak naprawdę to nie. Yy, tak jak kiedyś wam mówiłam o roommate, czyli osobie, z którą dzielimy pokój, albo flatmate, osobie, z którą dzielimy mieszkanie. We vlogu wspomniałam o cellmate, czyli o koledze z celi. To tak samo classmate, to jest ktoś, z kim dzielimy klasę, a tak naprawdę lekcje albo zajęcia, czyli jest to kolega z lekcji. No a co w takim razie z klasą w znaczeniu pomieszczenia? Wejdźcie do klasy albo wyjdźcie z klasy. To jest, moi drodzy, classroom, czyli pokój, w którym są zajęcia.
Oh, Miss Mullins, come in.
I'm sorry to interrupt, but Miss Lemon said she heard music coming from the classroom.
Music? Uh, music. I haven't heard any music. Uh-oh. You know what? Miss Lemons must be on crack, right, kids?
I oczywiście angielskie słowo class ma jeszcze wiele innych znaczeń, na przykład klasa w sensie styl albo elegancja, czyli mieć klasę, albo klasa społeczna, albo pierwsza czy ekonomiczna klasa w samolocie. Ale ja dzisiaj się chcę skupić na znaczeniu polskiego słowa klasa, w sensie szkolnym. Więc w języku polskim słowo klasa też ma kilka znaczeń, bo już mamy tak, grupa uczniów, pomieszczenie i może to być również pierwsza, druga, trzecia klasa, czyli etap nauki w szkole. No i być może już z filmów i seriali wiecie, że po amerykańsku jest to grade, czyli trzecia klasa to third grade.
I can't believe I'm not gonna live here anymore. This has always been my bedroom. Right here. It's where my mom used to mark my height.
Oh, yeah. Fifth grade, sixth grade, seventh grade, eighth grade, ninth grade.
Może was tu zdziwiło wyrażenie dziewiąta klasa, ninth grade, no bo jak to? Czy oni tam mają dziewięć klas w podstawówce? Nie, po prostu w amerykańskim systemie edukacji można po kolei liczyć wszystkie klasy. Podstawówka i potem liceum. Czyli dziewiąta klasa to będzie odpowiednik naszej pierwszej klasy w czteroletnim liceum. Potem mamy dziesiątą, jedenastą i po dwunastej klasie, czyli po dwunastym roku nauki, tak samo jak w Polsce. Zdaje się maturę, czy tam jakiś inny egzamin i można iść na studia, do pracy albo robić co się chce. Po brytyjsku słowo grade w tym znaczeniu nie jest używane, bo po brytyjsku klasa to po prostu rok, czyli pierwsza klasa to first year.
As for you two gentlemen, well, I just hope you realize how fortunate you are. Not many first-year students could take on a fully grown mountain troll and live to tell the tale.
A first year student to dosłownie pierwszoroczny uczeń, czyli uczeń z pierwszej klasy, pierwszoklasista, albo my po polsku też mówimy pierwszak. Ja bardzo lubię to słowo pierwszak. Może dlatego, że pamiętam, jak byłam pierwszakiem, nic jeszcze wtedy nie wiedziałam o życiu i to były fajne <laughs> czasy.
Po brytyjsku możemy też powiedzieć a first year, czyli pierwszoklasista, a amerykańskim tego odpowiednikiem będzie first grader. Więc jeżeli chcecie powiedzieć, on jest w pierwszej klasie, to zamiast kombinować, jak jest w pierwszej i potem jak ta klasa, powiedzieć he's a first year, czyli jest pierwszoklasistą. Jeżeli lubicie serię filmów o Harrym Potterze, to tam często usłyszycie właśnie to wyrażenie. Amerykanie też czasami słowa year używają w tym znaczeniu, czyli rok zamiast grade, czyli klasa. Ale w amerykańskim czteroletnim liceum poszczególne roczniki nazywa się jeszcze inaczej.
For the record, please state your full name, your age, where you go to school, and what year you're in.
<clears throat> I'm uh, my name is Zachary Shanyong Dempsey. I'm seventeen, uh, and I'm a junior at Liberty High.
I teraz jak myślicie, co to znaczy I'm a junior? Jestem juniorem? To znaczy, że mój ojciec nazywa się tak samo jak ja? <laughs> Nie. I'm a junior to jestem uczniem trzeciej klasy, ponieważ każdy rocznik z tych czterech lat i w amerykańskich szkołach średnich, i na uniwersytetach ma swoją nazwę. Student albo uczeń pierwszego roku to freshman, drugiego sophomore, trzeciego to junior, a czwartego senior.
April Rhodes was a goddess, the most talented performer in McKinley Glee Club history. When she sang, it was mesmerizing. She was my first crush. I was a freshman, she was a senior.
Well, wait, hold on, because I thought you said your wife was your first crush.
I was a freshman, byłem w pierwszej klasie albo na pierwszym roku. She was a senior, ona była w czwartej klasie albo na czwartym roku. I zauważcie, że tu po angielsku wcale nie ma słowa pierwszy, ani czwarty, ani klasa, ani rok. Tak sobie radzą. No to jeszcze nam został uczeń albo student drugiego roku, czyli sophomore.
How was your night?
Oh, you know, just teens being teens. Anyway, big game tomorrow. Night.
Manny's first girlfriend is a senior with a Mustang.
I'd have put my money on a sophomore with a mustache.
Podsumowując, słowo klasa nie tak łatwo przetłumaczyć na angielski, bo po brytyjsku class, a po amerykańsku class ma wiele różnych znaczeń. Może to być na przykład lekcja. My last class to moja ostatnia lekcja. Albo przedmiot. A psych class to przedmiot związany z psychologią albo po prostu psychologia. In class to podczas lekcji albo podczas zajęć, co może czasami znaczyć to samo co w klasie, ale częściej class to po prostu rocznik, czyli wszyscy uczniowie albo studenci na tym samym roku, na tym samym poziomie. Na przykład Class of twenty eleven to rocznik dwa tysiące jedenaście. Nie dlatego, że się wtedy urodził, tylko dlatego, że wtedy skończył szkołę.
Kolega z klasy albo z roku to classmate, a klasa w znaczeniu pomieszczenia to classroom. Natomiast klasa w znaczeniu etapu nauki, czyli pierwsza, druga, trzecia klasa, to po amerykańsku grade, pierwsza klasa to first grade, a po brytyjsku year, czyli rocznik, first year. I żeby powiedzieć jestem w pierwszej klasie, to po amerykańsku powiemy I'm in the first grade, a po brytyjsku I'm a first year, czyli jestem pierwszoklasistą. Ale w amerykańskich liceach i uniwersytetach każdy z czterech roczników ma swoją nazwę. Uczeń lub student pierwszego roku to freshman, drugiego sophomore, trzeciego junior, a czwartego senior. Mam nadzieję, że pomogłam. Mm, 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 mm. <laughs> A jeżeli byście się spotkali z wyrażeniem first class, w znaczeniu pierwsza klasa, to ono też jest poprawne, ale tylko w zdaniu ten odcinek Arlenson jest pierwsza klasa. <laughs>